Cześć! Od lat zastanawiasz się nad rozwiązaniem do zarządzania danymi SOLIDWORKS? Inwestycje w sprzęt są drogie, implementacje wymagają dużych zasobów i w końcu, czy naprawdę masz czas? Zobaczmy, jak możesz ze swoim zespołem pokonywać te typowe bariery dzięki Collaborative Designer for SOLIDWORKS na platformie trzy D Experience. Konfiguracja jest minimalna, więc w ciągu kilku minut jesteś w stanie bezpiecznie zapisać swoje dane w chmurze bezpośrednio z SOLIDWORKS. Zakładki zapewniają Ci znany sposób organizowania i strukturyzowania swoich projektów. Tak więc dzięki prostemu zapisowi Twój projekt jest bezpieczny. Jego niestandardowe właściwości są wyodrębnione, a dzięki wbudowanemu zarządzaniu cyklem życia możesz kontrolować uprawnienia dostępu do projektu, po prostu aktualizując status. Bez zakupu ani jednego serwera Twój zespół może teraz uzyskać dostęp do swoich projektów z dowolnego miejsca za pomocą przeglądarki internetowej. Powiedzmy, że jeden z członków Twojego zespołu zajmuje się zarządzaniem produktem i nie jest użytkownikiem SOLIDWORKS. W momencie, gdy jest na miejscu swojego dostawcy, aby przejrzeć jego strukturę, ma bezpośredni dostęp do wydanych projektów. Za pomocą znaczników i filtrów może szybko zobrazować te części, które zostaną wykonane i te, które zostaną zakupione. Gdy dostawca przekazuje mu informacje zwrotne mogące poprawić projekt, zapisuje on te pomysły w znacznikach. Zaznaczone uwagi na modelu pomagają przekazać, że dolny wspornik mógłby bezpośrednio wspierać tłok, zmniejszając liczbę części i wzmacniając ogólny projekt. Aby przekazać uwagi zespołowi, wysłał on e-mail z załącznikami zawierającymi kilka szkiców. Teraz po prostu tworzy zadanie, przypisuje je do Ciebie, a następnie przeciąga i upuszcza znaczniki oraz złożenie na zadanie. Usprawniono w ten sposób przekazywanie informacji zwrotnej o projekcie, a tym samym współpracę całego ekosystemu firmy. Po powrocie do biura masz dostęp do przydzielonego zadania bezpośrednio w SOLIDWORKS. Aktualizując stan, a następnie otwierając złożenie poprzez przeciągnij i upuść, jest one wprowadzone lokalnie do Twojej maszyny, zapewniając optymalną wydajność. Otwarcie znaczników w okienku zadań zapewnia Ci wygodne odniesienia do zmian, które musisz wprowadzić. Zazwyczaj w takich przypadkach dużo czasu poświęca się zmianie nazwy i zastępowania plików, aby utworzyć nowe rewizje. Teraz po prostu możesz je ustawić na odpowiedniej części i zespole, a referencje są zarządzane za Ciebie. Zmodyfikuj teraz geometrię zgodnie z wytycznymi dostawcy. Za pomocą zintegrowanego wyszukiwania znajdź odpowiednie funkcje do ukończenia zadania. Po wprowadzeniu zmian zaktualizuj status wydania projektu i ukończ zadania. Dzięki Collaborative Designer for SOLIDWORKS zarządzanie i współpraca na danych SOLIDWORKS nigdy nie była bardziej dostępna. A gdy potrzeby Twojej firmy będą rosły, trzy D Experience Works będzie nadal pomagało Ci pokonywać bariery, dzięki swojemu rozbudowanemu portfolio. Jakie bariery we współpracy projektowej pokonasz dzięki trzy D Experience Works, zależy tylko od Ciebie. Chcesz wiedzieć więcej? Zapoznaj się z resztą naszych materiałów, a jeśli masz pytanie, to zapraszam do kontaktu. Wspólnie znajdziemy optymalne rozwiązanie. Do zobaczenia.